Cześć dziewczyny! Dzisiaj porozmawiamy o naturalnym wypełniaczu. Jedyną właściwie substancją, e, którą możemy przyjąć doustnie, która może zasłużyć na miano takiego wypełniacza, jest pitny kolagen. No właśnie, no ale jaki? Ludzie tak naprawdę suplementują się kolagenem od ponad dwóch tysięcy lat, także to nie jest jakaś nowinka marketingowa, natomiast nowinką jest to, że jesteśmy w stanie rozbić go na tak maleńkie cząsteczki, że nic się nie marnuje i taki eliksir na przykład wchłania się w stu procentach. Jaki powinien być kolagen? No o tym można by opowiadać długo, ja chętnie zresztą to robię, ale przede wszystkim powinien być morski ze względu na bioprzyswajalność. Nie wolno, żeby był słodzony, o tym za chwileczkę. Powinien być w odpowiednim towarzystwie. Dawka mniej niż pięć tysięcy miligramów to jest niewiele. Ja bym tutaj celowała w największą przyswajalną, czyli właśnie takie pięć tysięcy. Najlepiej, żeby był pitny. No i właśnie, jak go przyjmować? No to teraz szczegóły, bo na pewno wiecie dobrze, że jak bierzecie czy lek, czy suplement, to trzeba wiedzieć, czy na pusty żołądek, czy na pełny, czy wolno nam z kawą, czy wolno nam z czymś innym. E, więc tutaj kolagen daje z siebie absolutnie wszystko w towarzystwie siarki M S M i witaminy C. To koniecznie. Natomiast jak dodamy do tego więcej witamin, biotynę, cynk i kwas hialuronowy, to mamy prawdziwy eliksir nie tylko dla naszej twarzy i w ogóle skóry, ale także dla włosów. Natomiast kolagen przede wszystkim nie znosi cukru. Ja bym go specjalnie kawą też raczej nie popijała mocną od razu, ale tutaj nie zaobserwowano interakcji. Natomiast po-, poważnym problemem jest kolagen w tabletkach i w proszku, bo wtedy mamy substancje przeciwzbrylające i przeciwdziałające, wypełniające i przeciwdziałające zawilgoceniu, które stawiają pod znakiem zapytania zdrowotność całego przedsięwzięcia i pokrywają nam jelita nieprzepuszczalną warstwą. Czyli to nie. I my w naszym eliksirze właśnie bierzemy pod uwagę te współzależności, żeby nic się nie marnowało, żeby wszystko się wchłaniało i dlatego z radością patrzę na Wasze buzie, na buzie mojej rodziny, czasem też mniej krytycznie na swoją własną i mam wrażenie, że mogę wyjść, nawet spotkać mojego ex, nawet będąc bez makijażu i nie będzie absolutnej tragedii. Chociaż żarty żartami, chcę Wam powiedzieć, że najlepiej, jeśli pozwolicie, pozwolicie kolagenowi w swoich żołądkach grać pierwsze skrzypce. Nie musicie być całkowicie na czczo, ale nie bądźcie też przejedzone. Więc ja na przykład biorę swój kolagen chętnie na wieczór, dlatego że to jeszcze przyspiesza tę nocną regenerację skóry, ale zdarza się, że przed jogą rano ta butelka mnie skusi i wtedy też sobie wezmę łyczka.
To taki mój luksus. Jeśli przyjdziecie na zajęcia, to z przyjemnością Was takim szocikiem poczęstuję. Do zobaczenia.